Witam naszego posła wspaniałego. No to jak dla pana Marka. No. Witam pana posła naszego Czesława Hoca, najbliższego naszemu sercu człowiekowi w Warszawie. Witam panią burmistrz, która nas zaszczyciła swoją obecnością, pana zastępcę. Witam też radnych, przewodniczącego, wiceprzewodniczącego Rady, kolegę Michno. I witam przybyłych jeszcze tutaj kolegów z Gryfina. Widzę również tutaj pana Duklanowskiego, bardzo mi miło i cieszę się, że nas pan odwiedził.
Dyrektor Wód Polskich.
Witamy właśnie, pan Duklanowski jest dyrektorem Wód Polskich, tak? No, a serdecznie witam naszego kolegę z Brwic, pana dyrektora Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Szczecinie, który zarządza 35 nadleśnictwami, począwszy od Świnoujścia, skończywszy chyba w Poznaniu, jak nie dalej. No proszę. Sporo tutaj osób jest z Trzcińska, widzę. Witam tu pana naszego przyjaciela serdecznego, Franciszka Sidorczuka, który też nas odwiedził. Z Morynia też przedstawicieli tutaj widzę, z Mieszkowic oraz odwiedził nas też pan Krakowiak Rysiu z panią, z małżonką. Także wszystkich serdecznie witam i chciałbym przekazać głos panu ministrowi, żeby za kilka słów powiedział do was. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to ostatnia prosta do wyborów. Nasze spotkania regionalne, ale i centralne, mające na celu przede wszystkim wzmocnić i wesprzeć pana prezydenta Andrzeja Dudę w tym wyścigu. Dlatego też chcemy mocno wesprzeć na końcu naszej drogi tej kampanii właśnie pana prezydenta i zaznaczyć swoją obecność. Także chciałem państwa wszystkich serdecznie prosić o jeszcze na koniec o to mocne wsparcie i przekonanie tych nieprzekonanych. Z drugiej strony no, myślę, że wszyscy razem wesprzemy pana prezydenta takim wspólnym zdjęciem. No, Ze swej strony jest to, chciałbym dodać, że jest to bezwzględnie wsparcie pod kątem tych inwestycji, które chcemy wykonywać. No, deklaracja pana prezydenta jest jednoznaczna, przede wszystkim inwestycje.
Ścieżki, wszystkie też Państwa problemy. Natomiast mogę powiedzieć, dlaczego tutaj jesteśmy, dlaczego się przypominamy wszędzie i w każdym powiecie. Dlatego, że to my jesteśmy wiarygodni. Pan prezydent Andrzej Duda udowodnił, że był w każdym powiecie w Polsce. 380 powiatów odwiedził i wie, co dla Polaków jest ważne. Wie, jakie są priorytety i jakie powinny być działania. I jeszcze raz powiem, jesteśmy wiarygodni, to co obiecujemy, realizujemy i to się w polityce bardzo rzadko zdarzało i zdarza. W swojej jeszcze wypowiedzi pan minister powiedział pięknie naszej ziemi chojeńskiej, Pojezierzu Myśliborskim, cedyńskiej ziemi, a więc tutaj też pamięci ziemi, a więc mamy cmentarz w Siekierkach, mamy też Górę Czcibora, więc pamiętamy też, że tutaj była polskość od wielu, od wielu wieków. I jest Polska, ale była tutaj, zaczynała się, tutaj mieliśmy już takie wzorce naszej waleczności i bitewności. Natomiast to, że tutaj przybywamy, to jeszcze tak, że zachodniopomorskie, pamiętacie Państwo o świętej pamięci Lech Kaczyński, prezydent powiedział kiedyś, że Pomorze Zachodnie, silne Pomorze Zachodnie to silna Polska, to polska racja stanu. I dla nas każda miejscowość w zachodniopomorskim, każda osada, sołectwo, małe miasteczko, to jest bardzo cenny walor dla narodu, dla Polski. Ja tylko jeszcze ze swojej strony, ze służby zdrowia powiem, jak wiele zawdzięczamy w ogóle panu prezydentowi, panu ministrowi Łukaszowi Szumowskiemu, rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Ja tylko powiem dwie liczby. Proszę Państwa, 11,5 milionowa Belgia, tam na COVID-19 zmarło 10 tysięcy osób. 11,5 miliona ludzi w Belgii, ponad 10 tysięcy zgonów. W 10-milionowej Szwecji zmarło ponad 5 tysięcy osób. Natomiast w 38-milionowej Polsce zmarło, oczywiście każdy to jest dramat, 1400 osób. Czyli zwróćcie uwagę, jaką mamy potęgę w zarządzaniu i w konstruowaniu takich rozwiązań, które są dobre i praktycznie przechodzimy przez tą epidemię koronawirusa no, suchą stopą. Oczywiście te 1400 zgonów to dramat, z pokorą się pochylamy nad tym, ale jeszcze raz dla porównania, no 11,5 milionowa Belgia, ponad 10 tysięcy zgonów. Już nie mówię o 66-milionowej Wielkiej Brytanii, gdzie jest ponad 42 tysiące zgonów. No to już jest dramat. Oczywiście i dlatego trzeba doceniać to, że my naprawdę jesteśmy wiarygodni, ale też konkretnie działamy i w imię pewnej służby i wszystko dla narodu, żeby polskiego, żebyśmy się rozwijali, ale żebyśmy też czuli się bezpiecznie, mieli to poczucie bezpieczeństwa.
Otrzymaliśmy jako gmina i tu mówienie o wiarygodności ma swój sens i naprawdę jest to podstawa do tego, żeby uwierzyć w to, bo wszystkie właściwie obietnice, które mieliśmy tutaj złożone i poprosiliśmy o pomoc, każda została zrealizowana. Dzięki temu możemy się pochwalić ładnymi drogami, które otrzymaliśmy z Funduszu Dróg Samorządowych, pieniądze na to, ale też i z MSWiA i za to serdecznie dziękujemy. Prosimy oczywiście o więcej i dziękujemy za każdą pomoc i tutaj mamy też współpracę z Wodami Polskimi. Bardzo dobrze nam się też pracuje, także panie ministrze, myślę, że ten dobór kadry był bardzo dobry i dziękujemy serdecznie, a państwo po prostu w swojej mądrości podejmiecie decyzję. I każdy z Was wie po prostu, na kogo ma oddać głos. Ja przynajmniej na razie się nie zawiodłam, więc mogę tyle powiedzieć. Dziękuję.
Andrzej Duda! Andrzej Duda!